Siema, siema, to Rolnik Nieprofesjonalny, mamy dzisiaj 20 września i lecimy z siewami. Na pierwszy rzut leci jęczmień ozimy Laubella. Po rzepaku ozimym, uprawiane tutaj było kilka dni temu. No i niestety zrobiła się totalna, totalna pustynia. Mam nadzieję, że popada. Romek w międzyczasie zbiera kamienie przed siewem i bezpośrednio po siewie, bo tutaj dość dużo kamieni się akurat wykuluje. No mam nadzieję, że przyjdzie jakiś deszczyk za kilka dni i wschody będą ok. Na innych plantacjach jest o wiele, wiele lepiej, ale tutaj niestety wodę wyciągnęły samosiewy rzepakowe i już podczas uprawy było po prostu sucho. A jeszcze kilka dni to czekało, bo zabrałem się za uprawy wszystkie po prostu po kolei, tak jak leciało. No niestety nie ma kto wsiąść i siać od razu bezpośrednio po uprawie, dlatego sobie po prostu porobiłem tak, zorganizowałem, że wywoziłem obornik, wywoziłem gnojowicę i wszystko powoli, powoli uprawiałem. No i teraz całość będę po prostu siał. Z tym, że no niestety no wiąże się po prostu z tym, że gdzieś tutaj ta woda mogła z tych pierwszych kawałków odparować. Mówię, to co uprawiałem jeszcze chociażby wczoraj po gnojowicy, no to jest sztosik, tam naprawdę wilgoci od groma i już jutro tam będę siał plantację nasienną, a tutaj niestety na tych słabszych, dłużej czekających kawałkach tej wody po prostu no brakuje, nie ma co ukrywać. A teraz takie małe, szybkie zaproszenie na AgroShow w Bednarach, gdzie możemy się zobaczyć i zbić jakąś piąteczkę. W sobotę o godzinie 15 na stoisku Saten Union i całą niedzielę na stoisku Swimmer. To jest od 9:30 do godziny 15. Do zobaczenia. A wracając do tematu siewu, mimo że sucho, to jednak nasiona są praktycznie w 100% przykryte, co cieszy. Wrzuciłem je trochę głębiej dzisiaj, na około 3 cm, gdzie zazwyczaj tak się staram na dwójce pozostawać, ale no dzisiaj mówię, jest tak sucho, kurde, mam nadzieję, że ta wilgoć po tych kółeczkach dociskowych jakoś tutaj podejdzie i że będzie to wyglądało w miarę spoko. Nie spodziewałem się, że to będzie aż tak przesuszone. Z tego względu też troszkę podkręciłem normę wysiewu, bo planowałem wysiewać po 250 roślin na hektarze, ale podrzucam na 270. To i tak wychodzi 140 kg, dosłownie tam 10 kg różnicy, ale no na tak suche warunki jednak no Jest ryzyko, że coś tam nie powschodzi, nie? Więc zostawiam. O, i już lecimy z żytem hybrydowym ozimym Sudrimer. Taka wcześniejsza odmiana, jedna z wcześniejszych na rynku, żeby sobie trochę żniwa tutaj rozłożyć w czasie. Więc mam nadzieję, że ona poleci w pierwszej kolejności zaraz po jęczmieniu ozimym. Co do obsady, 1,6 jednostki na dzisiaj sieję. Po weekendzie już tam będę zwiększał do 1,8. Tak sobie zawsze to przesuwam w czasie, około tam połowy września, półtorej i pod koniec września dwie jednostki. Bo to, że jest, jakby powiedzieć, propozycja, sugestia siania dwóch jednostek, to nie oznacza, że dwie jednostki siejemy w każdym terminie siewu. Zawsze to trzeba sobie gdzieś tam trochę poprzestawiać względem terminu. No i tutaj mamy działeczkę, jak widać, bardzo, bardzo piaszczystą. Co prawda jest tutaj od trzeciej A do szóstej. <laughs> Ale tej trzeciej A jest dosłownie 5 arów. Głównie tutaj jest czwarta B, piąta, szósta. No im dalej pod las, tym słabiej. Ale nie ma co się, że tak powiem, przejmować, żyto sobie poradzi. Zresztą tutaj to jest mój pierwszy kawałek, taki nazwijmy to, który dostałem ja jako ja. Była to pierwsza darowizna od rodziców i tak naprawdę pierwszy kawałek, który kupił kiedyś mój ojciec za kawalera. Więc to była taka pierwsza inwestycja jego i potem pierwsze moje pole. Z tym, że chociażby ten las też już był dosadzany w międzyczasie. <laughs> Jezus Maria. Kurzawy od groma. Znowu jakiś kamień. No i mega, mega kamieniste pole, dlatego Romek też tutaj ma roboty dość dużo. Bo tutaj jest zbierane co roku i co roku parę łyżek się z tego kawałka ściągnie. I no właśnie, ja mówię o kamieniach, a tu cyk, kamień w wale. I jeszcze na koniec, bo tak akurat spojrzałem na wskaźnik od paliwa. Dajcie znać w komentarzach, jaka jest u was różnica między ceną detaliczną a ceną hurtową, bo u nas praktycznie robi się już złotówka różnicy. 5,90 na stacji, 6,80 w hurcie, co jest no niebywałym zjawiskiem. I zastanawiam się, do czego po prostu to dąży. Czy to dąży do tego, żeby wyeliminować jeszcze jak najwięcej hurtowników i Orlen mógł robić co chce, bo na to wszystko po prostu wskazuje. I Grupa Azoty, jakieś tam teksty i informacje odnośnie tego, że Orlen chce ją przejąć, a co tak naprawdę się dzieje, to tego nikt do końca nie wie. Teraz sytuacja, że najpierw hurtownikom obcinają dostawy, przez co obcinają nam dostawy i wielu firmom.
Bądź są trudności po prostu z dostępnością. Następnie taka sytuacja, jaka teraz ma miejsce, że paliwo w hurcie jest o wiele droższe niż paliwo na stacji. To jest po prostu niebywałe i sam się zastanawiam, czy tankując kolejny raz ciągnik nie pojechać na stację, bo no jest po prostu o wiele taniej. Wiadomo, że trzeba parę kilometrów zrobić więcej, ale no przy tankowaniu, no nie wiem, 200 litrów to jest no 200 zł, więc mieć, a nie mieć. Co prawda paliwo tam zamówiłem, ale zamówiłem je po 6,20, więc sobie tam mogłoby spokojnie jeszcze teraz należeć, bo i tak czy siak mi nie starczy jeszcze to, co w Swimmerze mam, ale no naprawdę niebywałe to, co się po prostu odwala na rynku paliw. Zresztą nie tylko na rynku paliw. Możemy tutaj naprawdę długo, długo o tym dywagować. Dajcie znać po prostu w komentarzach, jaka jest u was różnica i co o tym myślicie. A jeszcze o jednej sprawie bym zapomniał. Tą wycieraczkę mam kupioną w razie W, bo to już po prostu co nagrywam, to widzę ją w ekranie, że już taka wisi zmęczona życiem. Ale mam ją kupioną, mam, spokojnie. Co ja chciałem mówić? Co ja chciałem mówić? Dobra. Poszukuję z polecenia sprawdzonych, dobrych, wytrzymałych systemów odwodnienia liniowego, bo jest trochę tych firm, nie ukrywam, i każda trochę, jakby powiedzieć, inaczej wypada cenowo, każda mówi co innego. Jedni mówią, że starczy odwodnienie 10-centymetrowe, inni 20-centymetrowe. Wiecie, jak wygląda sprawa odwodnienia inaczej, wiecie, jak wygląda podwórko u mnie. No i zastanawiam się po prostu nad odwodnieniem 15-centymetrowym. 10 centymetrów jest według mnie za mało, ale poszukuję już takich sprawdzonych, które gdzieś tam macie u siebie na podwórkach, na jakichś placach i tak dalej. Czegoś po prostu mocnego, trwałego, więc też możecie dać mi albo właśnie w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej jakieś takie polecajki, bo jest to rzecz, którą muszę jeszcze zamówić. Krawężniki mamy powkładane, teraz akurat taka trochę luka się zrobiła, nie dojechała kostka szara, która miała już być. Też Łukasz idzie na urlop, więc 2 tygodnie trochę będę z rozbabranym podwórkiem, ale na spokojnie. To się wszystko zrobi. Przynajmniej jest czas, żeby odwodnienie sobie załatwić. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny.